Dzień dobry, jestem pan Kawia i witam Was serdecznie w czwartym epizodzie Pokoju Laury. Laura dopiero co ocknęła się z stanu nieprzytomności. Edgar pobił ją bardzo dotkliwie, bardzo długo leżała nieprzytomna i w zasadzie woli nie myśleć, co jej w tym czasie zrobił. Pograłam sobie kilka dni tutaj we Wraku Admirała i mamy nową lokatorkę. Poznajcie Polę. Pola powinna pójść do pracy. Tak, Pola jest również ekologiem. Coś tam te dziewczyny łączy. Zawsze Edgar wybiera na swoje ofiary osoby, które są związane w jakiś sposób z nauką. Może ja ich tutaj puszczę. Edgar w tym momencie jest w pracy. Tutaj ogólnie wszystkim migają powiadomienia o tym, że powinny iść do pracy lub szkoły. No niestety nie mogę, nie mogę ich puścić. Drzwi są zamknięte, zakluczone. Nie da rady. Tak, małe zmiany w pokoju Kim. Oprócz tego, że jest tutaj naprawdę mnóstwo popsutego jedzenia, to Edgar dał jej prezent. Takie pluszowe zwierzątko, jednorożca. Ona tutaj będzie próbować bez przerwy umyć te talerze w zlewie, który nie działa. Coś mi się wydaje, że chyba mi się nie nagrywa. A sytuacja opanowana, jednak się nagrywa, więc w porządku. E, tutaj moja droga, jesteś przypadkiem głodna? Jak tutaj leżą w twoim pokoju te sałatki, to mogłabyś sobie tutaj zjeść. No jak są w jej pokoju, no to w zasadzie nie naruszamy naszych niepisanych zasad o niekarmieniu więźniów poza godzinami, gdy Edgar jest poza domem, znaczy poza tym więzieniem. Dzisiaj ogólnie mam w planach poużywać nieco tych specyfików. Będziemy robić losowanie i po prostu będziemy poić, <laughs> będziemy poić nasze ofiary tymi, tymi tutaj eliksirami, nie wiem, nalewkami, <laughs> naparami, jak zwał, tak zwał.
Dobra, słuchaj Gwen, czemu ty stoisz tak w miejscu? Trzeba cię zresetować? Ja ci pomogę. Bardzo chętnie. Ty, moja droga, też. Ojejku, to w miejscu stoi. Resetuj. Może kilka słów wyjaśnienia, kim jest tak naprawdę Pola. No wiadomo, ona jest, pracuje w karierze ekologii i w zasadzie tutaj nieopodal badała plażę przy wraku admirała nocą, bo chciała zobaczyć te świecące wodorosty, glony i Edgar po prostu pobił ją do nieprzytomności, zaciągnął tutaj do tej piwnicy w wraku admirała i tak oto Pola znalazła się u nas. Jest trochę głodna, brakuje jej towarzystwa oraz zabawy. Mogę jej tylko zapewnić tutaj e, tą potrzebę. O, przepraszam, nie jestem na odpowiedniej sim, na odpowiednim simie, proszę, korzystaj. A ona jest tylko w zasadzie samotna odrobinkę. No na pewno nie wie, co się dzieje, gdzie się znalazła, co tak właściwie się stało. Dobra, Kim, malutka, ty jesteś w całkiem dobrym stanie. Proszę, zjedz sobie jeszcze. No może tutaj wszystko poobiadać. <laughs> O, jest nieodpowiedzialna. Och, no właściwie jak ona wygląda z tymi dodatkowymi cechami, bo nawet nie wiem. Żaróweczka. Hmm, ona nawet nie ma tutaj. A nie, to umiejętności. Ja patrzę. Dobra, maniery okej. Oj, będziesz całkowicie nieodpowiedzialna. No dobra, kontrolowanie emocji. Hmm, trudno, jakbyś tego nie miała, prawda? No tutaj jakaś już dodatkowa cecha skoczyła. Hmm, przylepa. A no tak, no bo jakiś tam okres w swoim e, dzieciństwie przechodzi.
Moibano.
No porozmawiaj sobie z panem jednorożcem, może z jakieś imię mu nadamy.
Arno. Arno Yoga.
Ja bym nadała mu imię hmm, George, Greg, Charlie. Charlie the Unicorn. Charlie. Charlie!
Ratmaloi Mo.
<laughs> Dobra. E, weź się z nim pobaw. No, jak się będziecie bawić.
Sewell Sewell.
Opowiadasz mu o jakimś przyjęciu. A właściwie kiedy ty staniesz się nastolatką?
Oh. Yeah.
Pokaż mi się.
Boy.
A, jeszcze długi, długi czas, czterdzieści dwa dni.
Jomasi Shajanil.
O, tutaj myślałam, żeby może długość życia z długiej przestawić na normalną, żeby to więcej miało sensu. Zobaczymy, zobaczymy. No, a ty, Laura, co? Płaczesz i głodna jesteś i w ogóle zabawy ci brakuje. Laura w ogóle strasznie schudła, zostały z niej praktycznie skóra i kości. W ogóle wygląda jak zupełnie inna osoba. No zobacz, biedna. A w ogóle po tym całym maltretowaniu przez Edgara, tutaj na policzku zostanie jej taka Bardzo brzydka blizna. I nie wiem, czy tutaj ona kiedykolwiek, chociaż nie wiem, odrobinę zblednie, trochę zniknie. E, dobra, e, więcej. O, ćwicz śpiewanie. No. No ale śpiewanie, nie płakanie.
La mitsi fwitsi speedo when soups a wet so blat. Luvo booba super blark, super blark, super blark.
No, zabawa jej idzie do góry. Okej, a tobie brakuje towarzystwa. Jak Edgar przyjdzie z pracy, to się tobą zajmie na swój własny sposób. No a ogólnie relacje Kim i Edgara są dziwnie wysokie. Naprawdę. To jest podejrzane. Oj, moja droga. Taki syf. No nic, troszeczkę ci pomogę, wiesz? Skoro ten zlew nie działa, chociaż będzie tutaj porządek. No tego i tak nie, nie posprzątasz, więc damy to tutaj dziewczynom później. Eee, mogłabyś się wykąpać. Szybki prysznic. Laura, jak się czuje? No, całkiem nieźle. Tylko głodna strasznie. Weź jeszcze zaśpiewaj piosenkę. O, jazzową. Dla Elizy. Dlaczego tutaj te telefony dzwonią? No przecież ja je powyciszałam. Hmm, wyłączone dźwięki się jakieś powiadomienia po, po, pojawiają. Dobra, skoro ty nie masz co robić, to nie wiem, wypłacz się ze trzy razy. No i dzisiaj może pomyślimy nad jakimiś tam, nie wiem, dodatkowymi rzeczami do roboty dla dziewczyn. No, Edgar na pewno ma jakiś plan. Tutaj zrobimy sobie też mały eksperyment z tymi fioleczkami, które Edgar znosi z pracy. Nie wiadomo, czy to są specyfiki, które mu się udały, czy nie udały. Zobaczymy. Oj, Laura, Laura.
La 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 la, la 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 la, la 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 la, la.
No, zaśpiewaj jeszcze tą piosenkę i idź spać.
La. Down do we, zip it up,
Jaku dobrze, że ona nie wie, że ma tutaj trzy trupy za ścianą. Masakra.
ba-da-ba,
O, Edgar wrócił z pracy.
boo-do-do-bee.
No i dobra, weź prysznic. No, leć, leć. Prysznic. I w ogóle rachunki nie przychodzą. A, bo jest ta cecha, brak przyłącza. Jasne. I później porozmawiasz sobie z Polą. Więcej opcji, złośliwe. Po kolei wszystkie złośliwe interakcje. Jeżeli coś się tam powtórzy, ale jej tak troszeczkę to towarzystwo wzrośnie. Znaczy, no ja wiem, że towarzystwo powinno, no, wzrastać no, wskutek pozytywnych interakcji, no ale to są Simsy i tak też ogólnie wzrasta. O, zakazane słowa to też będzie dobre. Okej. Wyprysznicowałeś się? A, nie zrobisz tego, bo chciałeś to zrobić u Kim. Dobra, <laughs> Ja ci nie bronię. No super. Typowy Edgar. No i co wy tutaj robicie? O czym rozmawiacie? A, siema, elo. No normalny to on nie jest, trzeba przyznać. W ogóle on ma cechę charakteru seryjny na zabójca. Ostatnio tak zauważyłam. Jest tego moda na ekstremalną przemoc, którego tutaj sobie beztrosko używamy w tej serii. No, jeszcze sobie rozmawiacie, ale tak jakby normalnie, tak jakby bez żadnych złośliwości. Hmm, jeszcze jej na łóżku tutaj usiądziesz, tak? No dobra, skoro masz ochotę na taką rozmowę, to ja nie będę ci bronić. Oj, czyżby jakaś prowokacja ze strony Poli?
Nor.
Jednak nie. No, rozmawiajcie sobie, rozmawiajcie. A tutaj wszystkie są ubrane jakoś tak byle jak, w byle jakie szmaty.
Ah, Tunigra. Oh.
Nie wiem, co morze wywaliło na brzeg.
Shners. Rifse.
Hmm. Wygląda, jakby ją podrywał.
Warn.
Słowo daję. A tutaj towarzystwo im rośnie, dobra.
Ugh. Suso!
Weź jeszcze tutaj, nie wiem, coś poróbmy z tych złośliwych i podłych interakcji.
Say. Snarked up. Oh. Hey, Dwanish.
Jakieś zmyślone złe wieści.
Fermanuch.
A, co jeszcze?
Shushka toy.
Skłam na temat kariery zawodowej.
Oh.
Jakąś złośliwą plotkę.
Nurska. <laughs>
I wiesz co?
Umde hips greaseba.
No.
Torbasep brigna.
Tutaj spoliczkujemy ją.
Kazuni.
I co tak cię śmieszy? Ogólnie zaraz Edgar tutaj ci ten pokaże, że tutaj wcale nie jest do śmiechu. No, ale przynajmniej tam jej nastrój jest troszkę lepszy. Ale stan fizyczny za chwilkę jej pogorszymy bardzo. Hej! Podejdź tu. Mm, jest extreme violence. No, miało być policzkowanie, dobra. No i ci poszła na środek pokoju, to może tutaj dasz radę to zrobić. No, skitrała się koło łóżka. Ale dobra, może pyknie. No, pykło. Ojejku, no to naprawdę musiało boleć. Oj, zemdlała. Oj, bardzo dziwnie, dwuznacznie to wygląda. E, dobra, Edgar, słuchaj. E, pójdziesz pod prysznic, no żebyś tutaj nie śmierdział. Tak ze dwa razy zimny prysznic i pójdziesz spać. Jutro masz dwa dni wolnego, więc spokojnie będziemy się bawić. No to naprawdę wygląda mega dziwnie. Ojej. Ja już wolniemy się, co on tutaj robi. No pójdziesz, że? On też chyba tutaj zaraz padnie.
Deplora?
No idź, idź. A ty, dziewczyno? Mm, prysznic byś musiała wziąć tylko. Albo dobra, idź spać. <clears throat> Możesz iść spać brudna. Nikt ci nie broni. Edgar tutaj się mydli. Okrutnie obrzydliwy. Laura śpi. Dobra, niech śpi. A tutaj w tym czasie może od Kim porozdaję im sałatki. No, lepsze to niż nic. Dobra, tutaj masz jedną. E, jeszcze dwie porcje trzeba rozdać tutaj dla Poli. Jeszcze dla, dla Laury. Proszę bardzo. Będziesz miała co zjeść na śniadanie. E, ty dziewczyno, Gwen, zjadłabyś coś, co? Nawet tą zgniłą sałatką nie pogardzisz, co?
Very stubborn.
Zjedz to. No, wcinaj, wcinaj. Ci zabawy brakuje. No jutro rano coś tam e, pomyślimy, żeby one mogły sobie tutaj e, no, te podstawowe, e, podstawowe potrzeby uzupełniać. Jakoś, nie wiem, tak na miarę możliwości, nie wiem, jakąś gitarę, skrzypce, byle co. Laura to nie potrzebuje, ona sobie sama radzi, śpiewając. Ojejku, biedna Gwen. Naprawdę strasznie wygląda te uszkodzenia ciała. Masakra, strasznie realistycznie. <laughs> Teraz ja do tej pory mój pies leżał sobie z tyłu na kanapie i ogólnie poszła teraz na podłogę i tak łupnęła po prostu. <laughs> No, dobra. Co ty jeszcze tutaj powinnaś e, zrobić? Głodna jest. To jest głodny. A, ty jesteś głodna. A, sorki. One wyglądają naprawdę bardzo podobnie. Wszystkie czarnoskóre. Zjedz to. A później pójdziesz sobie spać. Umyjecie się rano. Co u Kim? U Kim w porządku. Trochę głodna, ale tutaj wszyscy są w kółko głodni. No, ale nie, nie, nie na tym ta seria polega, żeby po prostu serwować im jakieś smaczne obiadki. Dobra, no śpij, śpij sobie. No, głodny. No dobra, to ja tutaj troszeczkę przyspieszę. Mamy godzinę piątą. Edgar właśnie zerwał się z łóżka. Powyrzucamy może te talerze do kosza i zrobimy mu coś na śniadanie. Tutaj przy okazji też coś dziewczynom. Gotuj bez, bez przyłącza. Tost z serem. Dobra. Niedługo sobie odblokuję tę aspirację e, związaną właśnie z tą potrawą. Dobra, dobra. Cały worek się uzbierał, prawda? No rób, rób tutaj. No taki smutny. Nadal przeżywa tą e, Arlenę. Dajże spokój. A ty im posprzątasz nawet. No dobra. Laura. Ale ty masz tutaj kibelek. Kochanie, proszę tutaj sobie skorzystać.
Gelna.
Siusiasz. No, dawaj, dawaj. Tak ze dwa razy chłodny prysznic. Jak ty się czujesz? A, tylko wygłodzona. No to mamy dużo czasu. W porządku. No to sobie na spokojnie zjesz śniadanie. Te dwa dni wolne przygotowałeś naprawdę super, um, super rozrywkę. O, tutaj już trochę twój skill gotowania wzrósł.
No cóż, no. Dobrze, to się chwali. No proszę, zjedz to, dobra. Przy stole posprzątałeś? No to możesz sobie zjeść. No, super. Jestem ciekawa, czy ja mogę zablokować e, drzwi wyjściowe, żeby nikt nie mógł wchodzić. Hmm, przypisane jako wyjściowe. Hmm. A trzeba by coś y, zrobić ogólnie, żeby tutaj nie można było y, uciec po prostu. W sumie mogłabym się tym zająć, bo od czasu do czasu bym chciała je tutaj wypuścić, y, żeby mogły sobie pochodzić po domu. I tutaj tak, y, zablokuj drzwi dla wszystkich z wyjątkiem Edgar. Laura, wracaj. <laughs> Dobra, zablokuj drzwi dla wszystkich, a jako wyjątek Laura nie. Zablokuj drzwi dla wszystkich, wyjątek Edgar. O, jakby ktoś się zastanawiał, jak one żyją. Dobra, mam taką fajną klatkę schodową teraz. No, nie ma szans, żeby tutaj, no, uciekły sobie, więc jest okej. Dobra. No i można by tutaj teraz, jak już tutaj jest to ogarnięte, zastosować mój niecny plan. Więc tak, słuchaj, zrobimy wyliczankę, policzymy do trzydziestu i zobaczymy, na który eliksir wypadnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści. Czerwona gorączka. No, muszę powiedzieć, że jest ciekawie. Dobra, Edgar, pakuj sobie to do kieszeni. I ten specyfik, hmm, wypij. On chyba będzie mógł poprosić kogoś, żeby to wypił. Dobra, najlepszym testerem byłaby chyba Laura. Dobra, czy to będzie ogólnie tutaj? Więcej opcji. Przyjazne. Czekaj, czekaj, czekaj. O, testuj specyfik. O, jednak działa, dobrze działa. Dobra, czerwona gorączka. Ona chyba nie będzie chciała tego testować.
Parsagoop Yoyum.
Uh, Dorna?
O, chcę.
Oh, Denor Eba?
Co, jak się czujesz? Kiepsko. Oj, ale nic, nic ci to nie zrobiło w zasadzie. No dobra, nic się nie stało. Okej. No zobaczymy. Może, może coś tutaj się zadzieje. Um, dobra, ile już nagrywam? Hmm. I niedługo. E, dobra, mm, to tak. Ja miałam dzisiaj taki plan, że zrobimy sobie tutaj e, małe igrzyska, mianowicie igrzyska szachowe. Wstawię tutaj w to miejsce stolik e, szachowy i jeśli którakolwiek z dziewcząt wygra z Edgarem, to dam im po prostu e, lepsze, e, lepsze jedzonko. Dobra. E, słuchaj, szach. Dobra, jest stolik szachowy, który będzie tutaj najlepszy. Może po prostu ten. Dobra. Jakieś krzesła. A, przestawimy z kuchni chyba. Znaczy z kuchni, z jadalni. Jak ja tutaj nic nie widzę przez te kratki. Kratki, kratki. O dobra, to kupimy te dwa krzesła. Co się będę. No i dobra. Myślę, że zaczniemy tutaj od Laury. Ona jest w najgorszym tutaj stanie. Wygłodzona. Śmierć z głodu piętnaście godzin. Ojejku. No dobra, może ją po prostu tutaj nakarmimy. I dobra. A ty walczysz tutaj o swój obiad. A jeśli nie, no to będziemy testować na tobie kolejny specyfik.
Hmm.
No, dawaj, dawaj turniej szachowy.
Aha.
Hmm.
Nie płacz, nie płacz. Skup się.
Huh.
No, dawaj, dawaj.
Ulak. Hmm.
Swarpsa. <laughs> Yibs.
Uh, oh.
No. On ma trochę rozwiniętą tę logikę, więc no, mistrzowskie posunięcie. I co dalej? Mistrzowskie posunięcie. O, mistrz z szachów. Oj, no nic, Laura. No to w takim razie, skoro przegrałaś, no to nie będzie kolacji. Będzie ogólnie jakiś dziwny specyfik. Wracaj do pokoju. Zablokuj. Ojejku. Wszyscy wyjątek Edgar. Zablokuj dla. Wszyscy wyjątek Edgar. Laura, ja ci kazałam do pokoju wracać. No, dawaj. Dobra. Laura już wróciła do swojego pokoju i ogólnie jest naprawdę załamana. Była poza y, pokojem, ale nie mogła uciec. Wszystkie drzwi zablokowane. Mogła się tylko troszeczkę rozejrzeć i w zasadzie wydedukowała, że raczej stąd nie ucieknie, nawet jeśli udałoby się jej wyjść. No te pancerne drzwi bardzo skutecznie taras- tarasują wyjście. Dobra, Edgar, trzeba by znowu jakiś tutaj specyfik przetestować na Laurze. Mm, dobra, tym razem tak wylosuję. Ten żółty impuls, żeby Sim poczuł się pobudzony. Hmm, no w sumie dobra tortura, że nie będzie mogła zasnąć. Okej, dobra.
I masz to wypić. On przełomu dos- doznał. Dobra. Gdzie ten specyfik? Próbka jest. A coś jej niedobrze ogólnie. Tego popsutego żarcia? Czy jak? Gdzie to mogło trafić? Do kogo? Ja to mogłam wstawić. Mm, nie. Co ty tutaj masz? Jakiś dywan? A ręcznik pewnie ma. No dobra. <laughs> Nieważne. Okej. Mm, Laura. Gdzie jest ta twoja próbka? Jest stara sałatka. Mm, jest impuls. Dobra, wypij impuls. Możliwe, że to tak po tym tamtym specyfiku tak ją mdli.
Yibs.
O, i co? Mm, pobudzona i skupiona. Dobra. <laughs> Teraz to ona na pewno nie zaśnie. No i kolejny dzień bez jedzenia. No dobra, trzeba by tutaj naszych e, innych gości e, ogólnie nakarmić. Laurze dzisiaj wystarczy. W porządku. Mm, no dobra, gotuj, gotuj, gotuj. E, I ugotuj. A, sałatka ogrodowa na przyjęcie. No dawaj, dawaj. Kolejnego dnia wolnego ogólnie mam w planach um, dalsze turnieje szachowe na tych samych zasadach. Jeżeli któraś z dziewczyn wygra, dostanie smaczny posiłek, smaczniejszy niż zwykle, a jeżeli będą przegrywać, to będę testować na nich dziwne specyfiki z laboratorium. Ale tymczasem ja będę już kończyć. Mówiła do Was pan Kawia i zapraszam Was do kolejnego epizodu, który już niebawem. Pa!